Dupka.
Ja na dole.
Ja idę od innej strony, odpuszczam to.
Nie widzę dworu.
W dole nic jeszcze.
Tam pomogę ci śmiało.
Pod heaven mogą przejść?
Tak, z rampy.
Nie. Nie, cały dwór czysty, pany.
Ale pod
Ale z rampy.
Ale z rampy.
heaven z rampy mogą.
Aha.
Aha.
Ja jestem cowboy.
Heaven.
Wupa.
Leży heaven.
Co to za szkiełko? Czego?
Pod szybami?
Kurwa, ty chuju.
Pod heavenem czy...
Nie wiem, są wszędzie pod heavenem.
Tak, pod heavenem zbili, pod heavenem szyby byli.
Tomek.
Szyba, szyba, szyba.
Chyba śpię.
No to ten, no. No u nas.
Znowu ktoś wbił, ty.
Mhm.
To ty znowu zbiłeś, kurwa, trolla.
Tak?
Ale go porobił, ty.
No jest to.
Nie no.
Esa, dajcie lajka.
Daj Tomek jedną.
A mama.